Cześć, tu Zuza z kanału Geopolikonomia, a Wy oglądacie pierwszą część filmu pod tytułem O krok od II wojny światowej, czyli największa dyplomatyczna porażka Ligi Narodów. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i zasubskrybować nasz kanał. 1 września 1939 roku. Wojska niemieckie na rozkaz Adolfa Hitlera wkroczyły na terytorium Polski, tym samym zapoczątkowując najbardziej śmiertelny konflikt militarny w historii ludzkości, czyli II wojnę światową. Była to kulminacja serii alarmujących aktów łamania międzynarodowych porozumień pokojowych, których częstotliwość narastała coraz bardziej na przestrzeni lat 30. XX wieku. Liga Narodów, nieodłącznie uwikłana w owe zawirowania polityczne, okazała się bezradna w realizacji swojego głównego zadania – zapobieżenia kolejnej wojnie światowej. Ale jak to się stało? Jak to możliwe, że organizacja, której zasady stały się podwalinami dla tych kierujących dzisiejszą współpracą międzynarodową, poniosła tak sromotną klęskę? Schyłek roku 1918. Okrucieństwa Wielkiej Wojny wywołują na całym świecie niepokój i oburzenie. Podczas konferencji pokojowej w Paryżu, która rozpoczęła się w styczniu 1919 roku, oficjalnie ogłoszono koniec wojny i zawarto szereg porozumień mających na celu przywrócenie światowego pokoju i porządku. Agresywna wojna została napiętnowana jako zbrodnia przeciwko ludzkości. Dostrzeżono także potrzebę stworzenia organizacji międzynarodowej, która skutecznie podtrzymałaby światowy pokój. Stworzenie Ligi Narodów było centralną częścią słynnego programu pokojowego 14 punktów zaproponowanego przez 28. prezydenta Stanów Zjednoczonych Thomasa Woodrowa Wilsona. W ostatnim punkcie stwierdził, że na mocy określonych umów należy utworzyć ogólne Stowarzyszenie Narodów w celu zapewnienia wzajemnych gwarancji niezależności politycznej i integralności terytorialnej zarówno dużym, jak i małym państwom. Propozycja utworzenia Ligi została przyjęta 25 stycznia 1919 roku, a specjalna komisja przygotowała projekt Przymierza Ligi Narodów, czyli dokumentu określającego strukturę, zadania i sposób działania nowo powstałej organizacji. Liga składała się z trzech głównych organów: Rady, Zgromadzenia i Sekretariatu oraz innych pomniejszych instytucji i komisji. Podstawowym celem Ligi było zapewnienie zbiorowego bezpieczeństwa. Jej siedzibą stała się zaś Genewa. W szczytowym momencie swojego istnienia Liga zrzeszała w sumie 58 państw. Interwencja wojskowa miała być ostatecznym rozwiązaniem konfliktu między państwami członkowskimi. Jednak z biegiem czasu Liga coraz częściej okazywała się niezdolna do skutecznego sprawowania władzy i wprowadzania w życie swoich dyrektyw.
Jednym z największych błędów, jakie popełniła Liga, była próba utrzymania światowego pokoju bez armii. Liga Narodów wzywała państwa członkowskie do rozbrojenia na rzecz utrzymania pokoju, jednak tym samym osłabiała własną zdolność do nakładania sankcji wojskowych na agresywne państwa członkowskie. Aby skutecznie sprawować władzę, Liga musiała opierać się na wsparciu militarnym wielkich mocarstw, takich jak Wielka Brytania czy Francja, które również miały prowadzić politykę rozbrojeniową. Tym samym Liga Narodów nie miała silnego zaplecza militarnego, które wzmocniłoby jej autorytet i pozwalało na trzymanie w ryzach państw prowadzących nazbyt agresywną politykę zagraniczną. Oprócz braku posiadania własnej armii, Liga była osłabiona od samego początku swojego istnienia, ponieważ Stany Zjednoczone nigdy do niej nie przystąpiły. Idea zaangażowania Stanów Zjednoczonych w europejską politykę zagraniczną nie cieszyła się poparciem politycznej opozycji prezydenta Wilsona, co odzwierciedlało wprowadzenie polityki izolacjonizmu w Ameryce, mającego polegać na obronie interesów i bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych w pierwszej kolejności. Bez wsparcia USA jako największej na świecie potęgi gospodarczej, nakładanie sankcji finansowych na wojujące państwa członkowskie okazało się dla Ligi znacznie większym wyzwaniem. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Zachęcamy do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. I pamiętajcie, myśl, ucz się, odkrywaj.